Cześć, witam serdecznie, Grzegorz Idzikowski. Dzisiaj nagrywam film z pokoju dzieci. Jeszcze trochę i poznacie wszystkie zakamarki w moim domu, ale nie mogłem być na dworze, bo bardzo zła pogoda jest w tej chwili, nadciąga burza. No ale dla mnie to nie problem. Rozwiązałem tą sytuację w ten sposób. No i do tego też bym chciał nawiązać, bo wczoraj, będąc na meczu, po meczu, jak widziałem chłopaków, jak schodzili z boiska ze zwieszonymi głowami po porażce, no nasuwa mi się jeden taki podstawowy wniosek. Ja do tego zawsze też tak podchodziłem, że wtedy w takich momentach poznajemy człowieka, czy właściwie człowiek poznaje się sam, gdy ponosi porażkę, gdy przeżywa jakiś kryzys, jak on z tego kryzysu potrafi wybrnąć. I to jest właśnie najważniejsze, bo nie można się skupiać, rozpamiętywać porażki, tylko trzeba podnieść głowę, skupić się tylko i wyłącznie na rozwiązaniu danego problemu, rozwiązaniu kryzysu. Wtedy też, jeśli się skupimy na tym rozwiązaniu, szukamy go, to wtedy stajemy się bardziej kreatywni, rozwijamy się, no i w rzeczywistości w perspektywie czasu jesteśmy w stanie znaleźć kilka rozwiązań. Tak jak mówił Fryderyk Nietzsche, filozof, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni i taką dewizą powinniśmy się w życiu kierować. Jeśli pójdziemy w tym kierunku, to faktycznie nic nie jest w stanie nam przeszkodzić. No i po tym też, po zachowaniu w takich sytuacjach poznaje się prawdziwych liderów, przywódców, którzy potrafią rozwiązać każdy problem, potrafią z każdej sytuacji wybrnąć. No i za nimi idą też wtedy ich ludzie, no bo oni mają do niego zaufanie w tym momencie. Skomentujcie na dole, co o tym sądzicie, jak wy potraficie z takich kryzysów wybrnąć. I do zobaczenia w jutrzejszym wideo. Cześć!